Hej, cześć, siemanko, ja się nazywam Pater i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Będzie to unboxing. Później zobaczymy, co jest w środku, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, co jest w środku. Przyszła do mnie taka dość zgrabna paczka. Wiecie, to ma być, jeżeli dobrze podejrzewam, coś z Chin. Ale wiecie, jak to jest z Chińczykami. Oni lubią pakować różne rzeczy i miałem kiedyś rzecz dość dużą, co Polacy by nie spakowali tak jak Chińczyk. I oni spakowali dosyć egzotycznie, powiem wam, że było tak zmielone. Moja mama zamawiała kiedyś z Chin różne obrusy, nie obrusy, to były tak zwinięte, żebyś to wsadził, nie wiem, w małą torebeczkę, o nie wiem, o taką torebeczkę gdzieś. Po rozwinięciu to było tak wielkie, że dziwiliśmy się, jak możliwością było to tak skompresować. No i otwórzmy sobie to, żeby bez zbędnego przedłużania. I jeżeli to będzie to, to zaraz coś jeszcze dorzucę do tego filmu. Tak, to jest to! To jest to, kochani. Ja po pierwsze chciałem podziękować osobom, które były na TikToku, bo dzięki TikTokerom, TikTokom udało się nam tutaj zebrać pieniądze na Mi Banda 7 Pro. Jest to Mi Band 7 Pro. Dziś będzie tylko rozpakowanie tego. I chciałem w pierwszej kolejności podziękować TikTokowi, live'om z TikToka, ludziom z TikToka za to, że udało się dzięki Wam to zebrać. Wiem, że większość z Was pewnie nie zobaczy tego filmu, bo on się pojawi na YouTubie, ale będzie też recenzja, opis i w ogóle. To jest chińska opaska, to jest typowa opaska CN, czyli wiecie, chińskie opaski działają na takiej zasadzie, że to, co jest w Chinach, zostaje w Chinach. Tak jak się mówi, to, co jest w Vegas, zostaje w Vegas. Tak naprawdę chodzi o to, że opaski wyprodukowane na rynek chiński nie zawsze dobrze działają w Europie, czyli na przykład NFC, bo ta opaska ma w sobie AMOLEDa, ma NFC, ma GPS-a, to jest ulepszony Huawei, to jest ulepszony Xiaomi Band 7. 7 nie miała NFC, ta ma NFC, ale działa tylko w Chinach. 7 Pro ma GPS-a, który działa w każdym, całym świecie. I czekajcie, muszę to wyjąć delikatnie, żeby nie uszkodzić tutaj opakowania. No i tak się prezentuje. Tutaj jeszcze chińska instrukcja. Polska instrukcja jest, wiadomo, 60 razy większa. Wszystko chińskie krzaczki. Praktycznie nic tu nie mamy po angielsku. Wiecie, jak to same Xiaomi. Tutaj co mamy? Otwórzmy to i zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy kabel do ładowania, magnetyczny kabel do ładowania. Nie, dobrze, tutaj mam nadzieję, że to będzie widać.
Na USB typu A. No szkoda, że nie typu C, no ale okej. Xiaomi tak chce. No i tutaj mamy samą opaskę. Jezu, jakie to jest piękne. Zobaczcie, jaka ładna opaseczka. Jak ją się włącza po pierwsze. Mamy Houston delikatny problem, jak się ją włącza. I to tyle będzie w dzisiejszym odcinku, bo za Chiny nie wiem, jak ją się włącza. To jest ten problem, że to jest pierwszy mój kontakt z takimi opaskami. Opaska od Xiaomi jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. Tutaj niby jest NFC w niej, no ale wiemy, że NFC tutaj nie działa niestety. W Polsce NFC nie działa i to jest właśnie ten największy tutaj problem. Ja jeszcze tutaj mam powerbanka przy sobie, więc zobaczymy, czy przy powerbanku to ruszy, jak podłączę powerbanka. Mamy opaskę magnetyczną tutaj, ładowarkę magnetyczną, więc to tylko w jedną stronę jest ładowanie. Nie możemy sobie w dwie strony. Tutaj już nie jest taka opaska, wiecie, że ją sobie pastylkę wyjmiecie i będzie fajnie i przyjemnie. Tu jest już bardziej taka czarny, ciężko pokazać. I zobaczcie, cyk, pyk, odwrotnie, tak, odwrotnie. Czy to się załączy? Jak najbardziej się załączy. Czyli jak tam się rozładuje, to po prostu musimy pod ładowarkę. Ona jest pewnie rozładowana. 71%. Stuknąć jakoś mogę? Cokolwiek. Ja się nie znam na tej opasce totalnie. Tutaj jest, żeby ściągnąć aplikację, ale my ją mamy. Więc ja ją sobie sparuję, ja ją wszystko sobie zrobię. Tutaj zobaczcie jeszcze chwilę. I powiem Wam, że zobaczymy, jak ona będzie działała, jak będzie to wyglądało, jak będzie czas na baterii, ale to wszystko przyjdzie czas w recenzji tej opaski. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną, że zostaliście do końca. Opaska mnie kosztowała, żeby nie skłamać Wam, 318 zł, więc jak na opaskę Xiaomi naprawdę dobra cena. Wiadomo, w Polsce, jeżeli kiedykolwiek wyjdzie w Europie, to ona będzie kosztowała jakieś 400 zł, bo wiadomo, inflacja, te ceny, to wiecie, to jest tak, że ona będzie troszkę kosztowała, ale w Polsce, ale w Chinach możecie taniej. Czy język polski ma? Odpowiadam już, nie ma. A ma tylko i wyłącznie chiński, podobno ma rosyjski, ma angielski, niemiecki i bodajże francuski. Wiem, że jakoś tak. Jeżeli dobrze patrzyłem na recenzję. Jest tylko jedna recenzja w Polsce. Ktoś też kupił z Chin, więc Dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca. Jest to krótki materiał, bo to chodziło nam tylko o unboxing tego sprzętu. Ja nigdy z tym nie miałem do czynienia, więc jak coś się robię źle, to wybaczcie, bo to jest pierwszy mój kontakt i myślę, że będzie dobrze działała, będzie się dobrze sprawowała taka opaseczka, bo wiadomo, taka opaska jest bardzo fajna, bo ma GPS-a, możecie iść bez telefonu. Ale to więcej w bliższej recenzji, jak już się zapoznam z tą opaską i będę wiedział co, jak i gdzie. Więc do zobaczenia, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobał ten unboxing. Patrzcie linki w opisie tego filmu do Idea Sheet i Kapsel, do Patronite'a, Facebooka, Instagrama. To wszystko, co wiecie, co zawsze Wam wciskam jak kobieta z fotowoltaiki. Więc do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!